Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Kacper Boroń, jestem doradcą podatkowym w kancelarii Mentzen i dzisiaj powiem Państwu, dlaczego spółka z o o nie jest dla Was. W pierwszej kolejności może trochę opiszę tło całej sytuacji i tego stwierdzenia. Jako kancelaria obsługujemy bardzo często małych i średnich przedsiębiorców, którzy przychodzą do nas dość często z góry założoną tezą, że oni chcieliby otworzyć spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. No i w wielu przypadkach yy, naprawdę ta spółka z o o yy, może okazać się dla nich yy, korzystna, natomiast również w wielu przypadkach ta spółka z o o korzystna dla nich nie jest wcale. Dlaczego? W pierwszej kolejności byśmy sobie zwrócili uwagę na takie może kwestie pozapodatkowe, takie bardziej logistyczne, biznesowe. Zakładając spółkę z o o, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że wszystkie środki, które zostaną wygenerowane w ramach działalności tej spółki z o o, to nie są środki państwa, to są środki spółki. W związku z czym, żeby w jakikolwiek sposób te pieniądze zostały przetransportowane ze spółki do państwa, to musi ku temu istnieć jakaś podstawa prawna. Tak? Nie mogą sobie państwo po prostu wypłacić e, pieniędzy z bankomatu, znaczy mogą państwo, ale raczej nie rekomenduję. E, tylko e, należy przykładowo podjąć uchwałę o wypłacie zysku, o, e, podjąć uchwałę o wynagrodzeniu członka zarządu, wykonać na rzecz spółki usługę. E, no, ten katalog jest całkiem szeroki, ale nie o tym dzisiaj. To jest pierwsza kwestia, że ta elastyczność w dysponowaniu środkami pieniężnymi, ona jest zdecydowanie niższa niż w jednoosobowej działalności gospodarczej. W jednoosobowej działalności gospodarczej wszystkie pieniądze, które państwo otrzymujecie, to są państwa pieniądze. Tak jakby nie musicie w żaden sposób tłumaczyć się z tego, dlaczego z konta prywatnego kupiliście sobie komputer, poszliście do kina, czy na siłownię, czy coś zjedliście. Nie ma takiej potrzeby. W spółce z o o jest zupełnie inaczej. Konkret-, kolejnym problemem są same wydatki na księgowość. Bardzo często bywa tak, że na przykład przejście na spółkę z o o może wydawać się opłacalne, ale okazuje się, że nasze koszty księgowe wzrosną na przykład czterokrotnie w porównaniu do wydatków ponoszonych na działalność gospodarczą. Na przykład mamy działalność gospodarczą, e, płacimy za księgowość powiedzmy osiemset złotych miesięcznie, e, no i przechodzimy na spółkę z o o i płacimy e, trzy i pół tysiąca złotych, przykładowo. E, daje nam to różnicę w wysokości powiedzmy dwa tysiące siedemset złotych. Jak przemnożymy to sobie razy dwanaście miesięcy, no to te kwoty wychodzą nam całkiem spore, nie? Możemy powiedzieć wręcz, że to tysiąc sześćset złotych zusu, którego nie płacimy prowadząc spółkę z o o, zostaje niejako pochłonięte przez koszty, które nie są daninami publicznoprawnymi, tak? Czyli właśnie yy, ta księgowość. To jest taki kolejny, kolejny problem. Drugi problem, już, który jest wstępem do problematyki niejako tej podatkowej i składkowej, która wiąże się z prowadzeniem spółki z o o, to jest prowadzenie działalności gospodarczej stricte osobiście i przechodzenie na działanie w ramach spółki z o o. E, dlaczego? Dlatego, że spółka z o o, jak już wcześniej powiedziałem, i wspólnicy tej spółki oraz członkowie zarządu tej spółki, to są w obrocie gospodarczym zupełnie dwa różne podmioty. <clears throat> Czyli jeżeli prowadzimy na przykład działalność związaną z programowaniem i robimy to stricte osobiście, przenosimy autorskie prawa majątkowe do oprogramowania, my wystawiamy fakturę na rzecz naszego finalnego klienta, my robimy ewidencję i protokoły przeniesienia praw autorskich, to nasze miejsce niejako zajmuje spółka. Tak, jakby w, tej, w tym, w tym wężyku dochodzi nam trzeci podmiot. W związku z czym, jeżeli my działamy jako programista, nie mamy podwykonawców, nie mamy e, współpracowników, nie mamy pracowników, e, to ktoś to oprogramowanie w tej spółce musi stworzyć. E, I prawdopodobnie tym kimś będą właśnie państwo, czyli osoby fizyczne, które wcześniej prowadziły jednoosobową działalność i teraz postanowiły rozpocząć działalność w ramach spółki z o o. E, dlatego, że ja podałem ten przykład programisty, bo on jest bardzo jaskrawy. Jeżeli na przykład programista wykonywałby oprogramowanie, ale nie łączyłaby go ze spółką dodatkowa umowa, na przykład umowa o pracę, umowa zlecenie, czy jakiś kontrakt B dwa B, to Zasadniczo on nigdy nie przeniósł praw autorskich na rzecz spółki. A później ta spółka w wyniku tego nie miała prawa dysponować tymi prawami autorskimi do oprogramowania w taki sposób, żeby przenieść je dalej na kolejnego kontrahenta, tak? Oczywiście w wielu przypadkach te skutki nie będą aż tak doniosłe, dlatego że w większości umów w obrocie gospodarczym nie mamy rygoru chociażby formy pisemnej, tak, danych czynności. Liczy się raczej faktyczne wykonanie tych czynności, jakaś aprobata dwóch stron. Natomiast to nie rozwiązuje nam problemu spółek, w których osobistym wykonawcą danych usług jest wspólnik czy członek zarządu. E, dlatego, że e, no nie może to wyglądać po prostu w taki sposób, że ktoś jest członkiem zarządu, wspólnikiem i on na przykład wykonuje roboty budowlane, tak, w ramach tej spółki. No bo prezes zarządu nie jest od tego, żeby wykonywać roboty budowlane, wspólnik też nie. E, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten członek zarządu i wspólnik jednocześnie wykonywał fizycznie te prace budowlane, no ale musi się tam dodatkowo zatrudnić. Czy to na umowie o pracę, czy zlecenie, czy na kontrakcie B dwa B. Umowa o pracę i zlecenie nie są zbyt korzystnymi formami zatrudnienia, wiedzą Państwo, więc uciekamy od zusu i od składek zdrowotnych, czyli wpadamy z deszczu pod rynnę, dlatego że te dwie umowy są oskładkowane i e, ozusowane i od, do tego opodatkowane skalą podatkową. Jeżeli my nie zatrudnimy się jakby w spółce i nie będziemy wykonywać tych czynności e, jako osoba, którą łączy formalny stosunek ze spółką i otrzymuje z tego tytułu odrębne wynagrodzenie poza dywidendą i poza wynagrodzeniem członka zarządu, no to spółka nie płaci za usługi podmiotu zewnętrznego, w związku z czym powinna rozpoznać po swojej stronie przychód. Załóżmy. <clears throat> Prowadzili Państwo działalność jednoosobową, e, która uzyskiwała pięć milio-, pięć milionów na przykład przychodu. E, Są Państwo e, wysokiej klasy ekspertem w danej dziedzinie, na przykład lekarzem, architektem, doradcą biznesowym, tak, czy nawet adwokatem, czy doradcą podatkowym. I nagle zaczynacie sobie Państwo prowadzić spółkę z o o, co przy adwokacie tutaj raczej nie, nie, nie przejdzie, ale to już tam mniejsza czemu.
i nie dostajecie pieniędzy za działalność operacyjną. No i jeżeli wcześniej państwa praca była warta pięć milionów złotych rocznie, no to technicznie spółka powinna rozpoznać przychód od nieodpłatnych świadczeń, dlatego że wysokiej klasy specjalista wykonywał bez dodatkowego wynagrodzenia na rzecz spółki z o o pewne usługi, które są dużo warte, a spółka mu z tego nie zapłaciła ani grosza. Kolejnym, już mniej raczej prawdopodobnym scenariuszem byłoby ustalenie stosunku przez na przykład ZUS, tak? Czy to stosunku pracy, czy to stosunku zlecenia, który to powinien być opodatkowany i od którego spółka powinna płacić zaliczki na podatek dochodowy oraz płacić składki na ubezpieczenia. W związku z czym proszę pamiętać, że przejście na spółkę z o o to nie jest prowadzenie tego podmiotu w taki sam sposób, jak prowadzili Państwo jednoosobową działalność. Państwa powinny, powinien łączyć stosunek z tą spółką z o o. I bardzo często klienci, uświadamiając sobie to, wracają do prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej, która funkcjonuje razem ze spółką, bo pojawiają się też inne problemy. Na przykład yy, spółka z o o osiąga duże przychody, ma małe koszty. No i na przykład w spółce z o o zbiera się pół miliona złotych. Wypłaciliśmy sobie wynagrodzenie jako członek zarządu. Yy, powiedzmy, spółka prowadzi działalność, mamy biurowiec i spółka prowadzi sobie działalność w tym biurowcu, wynajmując go od nas i płacąc nam czynsz, ale zostaje nam się dalej te pół miliona zysku. I co z tym zrobić? Jak to wypłacić w optymalny sposób? Co, dywidenda, jakby, po, która jest podwójnie opodatkowana, wynagrodzenie zarządu ponad kwotę stu dwudziestu tysięcy złotych, które jest na trzydziestu dwóch procentach podatku? No, raczej nie. Raczej, yy, raczej działalność gospodarcza albo ewentualnie rozważenie C I T u estońskiego. Ale jeżeli nie mamy pracowników i wszystko robimy samodzielnie, to tych pracowników raczej nie zatrudniamy. Tak? W związku z czym e, proszę, proszę bardzo uważać na te kwestie. E, jeszcze zdementuję też jeden e, pogląd, który bardzo często słyszę e, gdzieś tam w nagraniach e, internetowych guru tak zwanych, e, którzy bardzo często <clears throat> polecają spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Często słyszę takie stwierdzenia, że No, spółka z o o może ponosić wiele wydatków, z których my niejako też korzystamy jako osoby fizyczne. No może do pierwszej kontroli, tak? No bo jeżeli spółka będzie finansowała pan, państwu e, kilka telefonów, kilka laptopów, e, kilka samochodów osobowych, e, kilka e, innego rodzaju sprzętów, a w spółce nie będziecie mieć państwo w ogóle pracowników, no to kto z tego korzysta? Tak jakby państwo korzystacie z trzech laptopów, z czterech samochodów, z pięciu smartwatchy. No nie, dlatego że mamy tutaj ogólną definicję wydatków, tak? Czyli to są jakby kosztów uzyskania przychodu, to są wydatki, które mają jakiś wpływ na uzyskiwanie przychodów albo na utrzymanie tych przychodów. A wydatki o charakterze prywatnym nie dość, że nie są kosztem po stronie spółki, to powinni jeszcze państwo zapłacić podatek od takich, no niejako darowizn można powiedzieć, tak? Bo jeżeli państwo, spółka kupuje państwu laptopa, samochód, ona ma co prawda to, to na stanie, ale to nie jest jej kosztem, no bo jakby nie spełnia ogólnej definicji kosztu uzyskania przychodu, to niejako spółka finansuje państwu wydatki prywatne. I tutaj mamy tak naprawdę dwie jakieś takie koncepcje rozliczenia, też się nie będę w to wgłębiał, ale to może zostać po prostu potraktowane jako darowizna, albo e, przychód z tytułu nieodpłatnych świadczeń, który jest na przykład e, ściśle związany z pełnieniem funkcji członka zarządu i taki przychód powinniśmy opodatkować tak jak część wynagrodzenia członka zarządu. W związku z czym no, proszę uważać, uważać na te skróty i na zakładanie tych spółek z o o, szczególnie jak państwo macie wysokie przychody, stosunkowo niskie koszty i wasza cała praca opiera się na waszej pracy własnej, a nie pracy innych osób. Dziękuję bardzo. W razie pytań zachęcam do kontaktu i do usłyszenia.